Witam wszystkich kibiców. W tym odcinku zajmiemy się trzecią polską ligą. Czy tam polską trzecią ligą. W tej lidze mamy Smok Elbląg, Olimpia Bytom, Hutnik Szczecin, Korona Bydgoszcz, Zorza Radom, Grom Częstochowa, Meteor Opole, Jantar Włocławek, Flota Zabrze, Feniks Gdańsk. I przechodzimy do pierwszej kolejki. Co my tu mamy? Smok, Feniks, oba mityczne stwory. 1-2, Olimpia Flota, 4-0, Hutnik Jantar, 3-1, Korona Meteor, 0-2, Zorza Grom, 3-4. No zwycięstwa mają nasi gracze. Na początku nie jest źle. Kolejka druga. I mamy od razu rywalizację. Feniks Grom 0-2. No lepszy, powiedzmy, że wygrał. Meteor Zorza 2-3. Jantar Korona 3-0. Flota Hutnik. Ostatni z drugim. 4-0. No i to ładnie im teraz dali. Smok z liderem Olimpia 0-0. No i zmieniła nam się lider. Kolejka trzecia. Druga Olimpia z Feniksem 0-0. Hutnik Smok 0-0. Ostatnia Korona z Flotą 1-0 wygrywa. No, ładnie. Zorza Jantar 0-0. No co to za wyniki są? I lider Grom z Meteorem na trzecim miejscu 2-0. No ładnie idzie, ładnie, ale wszystkie mecze zwycięstwa na razie. O, idą, idą, ostro zaczęli. Kolejka czwarta. Feniks Meteor 0-2. Ach. Jantar trzeci, Grom lider 0-0. Pierwsza remis. Strata punktów. Flota Zorza 1-0. Dwa zespoły na ostatnich miejscach. Smok Korona 0-0 i Olimpia Hutnik. Olimpia drugie miejsce 3-0. No, podgoniła trochę. Kolejka piąta. Hutnik Feniks 0-0. Coś tu mi nie pasuje. Korona Olimpia Drugie miejsce 1-3. Zorza Smok 2-4. Znowu ostatni wygrał. Tam się zmienia ta końcówka co chwilę. Lider Grom z czwartym Flota 0-0. Meteor Jantar 2-0. No i zmieniło nam się lider. Feniks Jantar 0-3. Flota Meteor 1-1. Smok z drugim miejscem Grom 4-2. No, pierwsza porażka Gromu. Początek mieli i teraz już coraz gorzej. Lider Olimpia z przedostatnim 3-3. No to ładnie. I Hutnik z ostatnią Koroną 2-0. Teraz ostatni został. Kolejka siódma. Znowu dwa ostatnie zespoły spadkowe, na razie na miejscach spadkowych. Korona Feniks 1-0. Oj, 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 oj. Zorza Hutnik 0-1. Mecz na szczycie. Drugi Grom z Olimpią. Liderem. 3-4. Ach, nie udało się, nie udało się. Meteor Smok 3-0. Jantar Flota 2-2. No mówię, ten Grom, kurczę, pierwsze trzy mecze wygrał. Teraz cztery mecze, dwa remisy, dwie porażki. No niestety, idzie coraz gorzej. Kolejka ósma. Feniks ostatni z Flotą 0-1. Smok Jantar 0-1. Znowu mecz na szczycie mamy. Pierwszy lider Olimpia z drugim Meteorem. 1-0 dla lidera. No ładnie cisną. Hutnik Grom 0-2. No w końcu coś gonią. Korona Zorza 1-0. No, o 4 punkty straty ma Grom do lidera. Lider jeszcze nie przegrał. Ostatnia kolejka w tej rundzie. Dziewiąta. Zorza Feniks. Czy Feniks wyjdzie do góry troszkę? 3-3. No niestety nie. Drugi Grom z Koroną. Czy będą walczyć? Niestety 0-0. Meteor Hutnik 0-2. Jantar z liderem 2-1. Lider przegrał. Lider przegrał i jest szansa. Pierwsza porażka lidera tego zespołu Olimpii. Flota Smok 4-0.
Zorza i Feniks tylko jedno zwycięstwo. Tylko jeden remis Meteora. No 3 punkty straty. Tutaj ciasno też. Do piąte, szóste miejsce. No jeszcze można dużo zrobić. I mamy rewanże. Kolejka 10. Ostatni Feniks Zorza. 0-1. No ten Feniks jeszcze się nie odrodził. Korona Zorza. Jaka Zorza? Grom. Na trzecim miejscu. 3-0. Ojej. Hutnik Meteor. 2-0. Lider Olimpia z Jantarem. 3-0. Smok z drugim zespołem Flota. Niespodzianka! 3-2. No ten lider ucieka. No już ma 4 punkty przewagi. Reszta, wszystko się może zmienić. Kolejka 11. Trzecia flota z ostatnim Feniksem. Bez niespodzianki 2-0. Jantar Smok 0-0. Meteor z liderem Olimpią 0-4. Olimpia ciśnie. Grom czwarte miejsce z wiceliderem Hutnikiem 0-0. Przewaga się powiększa. Oczywiście lidera. Zorza Korona 3-1. No i tu Feniks spada, no raczej się nie podniesie. Sprawdźmy. Feniks ostatni z Koroną 0-0. Trzeci Hutnik ze Zorzą 1-1. Lider Olimpia z Gromem. Czy w końcu ktoś powstrzyma lidera? 0-4 dostali, ale teraz Korona Grom się tutaj odpalił. Może się coś stanie. Smok Meteor 0-2. Drugie miejsce Flota z Jantarem 3-3. No i proszę, mamy 3 zespoły z 19 punktami. Kolejka 13. Jantar Feniks ostatni, a nadal. W końcu zwycięstwo 0-2. Nie wiem, czy to coś da. Zobaczymy. Meteor z drugim miejscem Flota 0-1. No niestety. Grom trzecie miejsce z przedostatnim Smokiem 3-0. Grom ciśnie teraz. Zorza z liderem. Lider się nie poddaje. 1-4. Korona Hutnik 0-0. No i Grom już drugie miejsce. Tyle samo punktów co Flota. 2 punkty straty ma Hutnik. Do lidera ciężko będzie, jeśli dalej tak będzie lider grał. Feniks, ostatnie miejsce z Hutnikiem.
2-0. Czyżby się Feniks przebudził? Czy tam odrodził? Lider Olimpia z Koroną. 0-3. No to niespodzianka. Jednak Olimpia zdyszała się, tak? Zmęczyła się. Smok Zorza 3-4. Flota trzecie miejsce, Grom drugie. No, wysoki mecz. Wysoki mecz. 2-1. Ach, no nie udało się, nie udało się. Jantar Meteor 3-2. Kolejka 15. Meteor Feniks. Dziewiąte miejsce już mają. Feniks. Liczymy na ciebie niestety 3-0. Grom trzecie miejsce, Jantar czwarte. 4-0. Idą jednak. U siebie wygrywają. Zorza Flota drugie miejsce. 1-0. Uuu, ładnie, ładnie. Korona Smok 4-0. Hutnik piąte z liderem Olimpia 0-0. No i nam się troszeczkę tutaj poszczyło. No trzy kolejki do końca. No tutaj nadal no wszystko się może zdarzyć. Feniks dziewiąty z liderem Olimpia. Sprawdźmy. 3-3. Punkt urwane. Ale nie wyjdą jeszcze ze strefy spadkowej. Smok, Hutnik 0-2. Flota Korona 3-2. Jantar Zorza 3-1. Meteor z drugim miejscem Grom. Oby 2-3, tak jest, tak jest. Ale tam jest ciasno. Jeden punkt. Przedostatnia kolejka, 17. Grom drugi z Feniksem dziewiąte. No tutaj <laughs> sprawdźmy. 2-3. Oj, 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 oj. No nie wiedziałem, komu kibicować. Zorza Meteor 0-2. Korona Jantar 1-0. Hutnik Flota 1-1. Dobrze. Lider z ostatnim zespołem. Olimpia Smok. Lider wygrywa 1-0. No to lider już awansuje. Jeszcze mamy szansę tutaj. Grom ma szansę, musi wygrać, a Flota musiałaby przegrać. Czy Feniks? Feniks wyjdzie ze strefy spadkowej? Ostatnia szansa. 4-3. No sprawdźmy, jest szansa. Mecz na szczycie. Drugie miejsce Flota, lider Olimpia. 1-0. No i się nie udało. Nie udało się, znaczy się nie udało się Gromowi.
Czyżby to był przekręt zrobiony? Jantar Hutnik 1-1. Meteor Korona 4-3. No i mamy teraz Grom i Zorza. Jeśli Zorza by wygrała, to lub nawet remis, to wychodzą ze strefy spadkowej. 3-4, no niestety, no niestety, niestety. Pech. Mamy 32 punkty, pierwsze, drugie miejsce. Olimpia i Flota awansują do drugiej ligi. I będą również uczestniczyć w Pucharze Polski. Spada nam Feniks i Smok. 20-13 punktów. Smok najmniej zwycięstw, tylko 3. Z jednym remisem Meteor. Albo wygrywali, albo przegrywali. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do następnego odcinka, do drugiej ligi.